Zastanawiałeś się kiedyś, ile jest wart Twój wzrok? Ile jest wart uśmiech Twoich bliskich? Wyobraź sobie, że nie widzisz ich uśmiechu. Nie możesz się bez niego obejść? W Polsce żyje około 5 milionów osób, które potrzebują opieki okulistycznej. Część z nich straciła wzrok z powodu różnych schorzeń. Światowa Organizacja Zdrowia uważa, że ponad 80% zaburzeń widzenia można zapobiec poprzez podjęcie kompleksowych działań diagnostyczno-terapeutycznych. Wobec tak dużych potrzeb otworzyliśmy Centrum Okulistyczne Świat Oka i nadaliśmy kształt nowoczesnej okulistyce, gdzie Ty i Twoje oczy są najważniejsze. W jednym miejscu zebraliśmy światową czołówkę urządzeń diagnostycznych i terapeutycznych. Najnowszej generacji lasery do chirurgii refrakcyjnej, innowacyjny system urządzeń do operacji zaćmy, jedyny na świecie laser, który leczy wczesną postać AMD, precyzyjne lasery terapeutyczne i tomografy optyczne. Dzięki nim jesteśmy w stanie jeszcze szybciej i dokładniej diagnozować oraz bezpieczniej i skuteczniej leczyć pacjentów, niezależnie od ich wieku i potrzeb. Doświadczeni specjaliści, kompleksowa diagnostyka to to, czym możemy się pochwalić. Jesteśmy dumni z tego, że możemy wykonywać badania i zabiegi przy użyciu najnowocześniejszych laserów i urządzeń wartych ponad 8 milionów złotych. Korzystając z naszego doświadczenia, chcemy dalej zmieniać i budować świat okulistyki, bo Twoje oczy są najważniejsze. Zadbaj o swój wzrok, bo możesz stracić więcej niż myślisz. Zainwestuj w zdrowie swoich oczu.